Nazywam się Marek Michalak, a to jest moja żona Ilona też Michalak. Znajdujemy się w Kucharach Borowych. Wspólnie razem od 1998 roku prowadzimy gospodarstwo, które specjalizuje się w produkcji mleka. Dodatkowo od kwietnia tego roku zajmujemy się produkcją serków, w szczególności moja żona się tym zajmuje. Produkujemy z naszego mleka sery. Mamy przydomowy sklepik, w którym też te sery są sprzedawane. Zaczęliśmy praktycznie od 3 krów, bo tyle tutaj było. Zaczęliśmy rozwijać cały czas. Ja pracowałem zarobkowo troszeczkę za granicą i pieniążki, które żeśmy razem tutaj wspólnie gromadzili, cały czas żeśmy właśnie kupowali krowy, rozbudowaliśmy stado, żeby później żyć też z mleka. W 2007 roku żeśmy rozbudowali oborę, skorzystaliśmy troszeczkę z unijnych funduszy na zakup hali udojowej, paszowóz i wiele jeszcze innych maszyn, które nam umożliwiły lepszą wydajność u krów.
Ale mój mąż zawsze uważał, że ciszej pojedziesz, dalej zajedziesz. <laughs> Nie chciał, nie chciał. No ale my nadal tak myślimy, że to jeszcze jest tak, że są jeszcze lepsi i dużo rzeczy nam jeszcze brakuje.
Jeszcze nam dużo rzeczy brakuje, nie?
<laughs> Jak stanęliśmy w gronie tych najlepszych nominowanych, no to stwierdziliśmy, że może nie jest tak źle, <laughs> jak myśleliśmy, że jeszcze tyle mamy do osiągnięcia i do uzupełnień w naszym gospodarstwie. Ciągle powtarzam, że dlatego się zajęłam produkcją serów, że zawsze byliśmy pasjonatami zdrowego jedzenia. Od 20 lat produkujemy mleko z dobrej jakości, wiemy, że to jest bardzo dobry produkt, więc zaczęłam szukać możliwości przetwarzania tego mleka we własnym zakresie. A przy okazji jest to dodatkowy dochód w gospodarstwie. No po pierwszym szkoleniu w sumie zaczęłam robić całą gamę tych serów, które robię do dzisiaj. Są to sery podpuszczkowe, dojrzewające, z różnymi dodatkami. Na przykład mamy ricottę. Ricotta jest to serek zwarowy tak zwany. Wykonywany jest z serwatki, czyli te sery podpuszczkowe dojrzewające, które robię, jeszcze zostaje serwatka, która jest takim właściwie ubocznym produktem i podgrzewana do wysokiej temperatury, zakwaszana cytryną, czyli też bardzo naturalnymi kwasem, tak? Wytwarzają się takie białka, które tworzą taką bardzo zdrową
Zdrowe białko.
ricottę.
Zdrowe białko.
Ten ser jest na przykład z 24 lipca i on, gdy będzie dojrzewał do grudnia, będzie twardy, posmak jak pecorino. Naprawdę będzie no, najlepszy z moich serów chyba. Ale do tej pory te świeże sery, które też smakują, na przykład z orzechem włoskim. Ser z orzechem włoskim, orzech, który się znajduje w tym serze, pochodzi z naszego gospodarstwa, z naszego ogródka, czyli w 100% naturalny, ekologiczny produkt. Niektórzy ludzie są uczuleni na orzech, dlatego też produktem takim o orzechowym smaku jest kozieradka, która ser z kozieradką przypomina smak orzecha, ale jednak nie uczula. Kolejnym produktem jest ser z żurawiną. Bardzo lubiany przez moich klientów jest też ser z czarnuszką. Czarnuszka działa antyalergicznie, dlatego też zamiast leków w postaci tabletek polecam mój ser. To pomieszczenie, które mam, okazuje się za małe. Dlatego też złożyliśmy wniosek na środki unijne, które na wyposażenie <clears throat> serowarni, które jest moim marzeniem, kocioł serowarski, który ułatwi mi pracę. Nie będę musiała tego robić ręcznie, tylko będzie jednak to udogodnieniem dla mnie.
Ręcznie.
Marzę, żeby robić masło, dlatego też chciałabym maselnicę, chciałabym wirówkę do mleka. Są takie rzeczy, które właśnie są bardzo drogie. Są to sprzęty bardzo drogie i myślę, że te środki unijne pozwolą mi na zakup tych sprzętów. Jednym z odbiorców naszych produktów jest Urząd Miasta Gminy Rychwał, nasz burmistrz Stefan Dziamara.
Liczymy też, że właśnie nasz burmistrz nam też pomoże się rozwinąć, może wypłyniemy na szersze wody, żeby no właśnie lepiej <laughs> prosperować.